Maluszku, tak, takim jesteś małym pieskiem. Ale ty to nie masz, te, ty masz takie puchate futerko, co dopiero się zmieniło albo jeszcze jest w trakcie zmiany. No, tak. To nie za bardzo. Dobrze. No tak. No jojoj, Snorku, no. Taki mały piesek. Taki mały piesio, tak? Tak. To jest bardzo mały, miły piesio. Tak, tak, tak. Prawda? <laughs> No kocie.